Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście kolejny odcinek Hotline Miami. Wracamy do gry policjantem, tak mi się przynajmniej wydaje. Czyżby kolejne miejsce zbrodni? Zdecydowanie tak. Co my tu mamy, Johnson? Wygląda na to, że nasz morderca znów uderzył. Tę ofiarę potraktował wyjątkowo brutalnie. I kolejna wiadomość. Musicie ich powstrzymać, nie chcę odebrać ani jednego niewinnego życia więcej. Ktokolwiek to zrobił, musi być kompletnym wariatem. Ano, niezły świr. W tym mieście aż się od nich roi. Zostawił jakieś ślady? Jak dziennikarze to zwęszą, szef dobierze mi się do dupy. Łuska po naboju i parę odcisków. W tym stanie trudno będzie zidentyfikować ofiarę. Trzeba przeszukać okolice, może znajdziemy coś jeszcze. Mam nadzieję, że coś znajdziecie, wiesz? Nie żebym naciskał, ale moja robota wisi na włosku. Zrobimy co w naszej mocy. Dobra, chyba specjalnie się tu nie przydam, jestem wykończony. Lecę do domu przespać się. Jutro mi powiesz, co znaleźliście. Tak jest. Dobra, rozglądnijmy się po okolicy, może akurat uda mi się odnaleźć coś ciekawego. On mówi o jakichś śladach. Nadal nie jestem do końca pewien, kim jest nasz skorumpowany policjant. On zdecydowanie wykańcza przestępców jak zawodowiec. Nie ma mowy o aresztowaniu. Mam dziwne wrażenie, że to on może być mordercą. Dobra, wskoczmy w łóżko. Gdzie to jest? Ale co? Zakrwawione ciuchy i tak dalej. Czyżbyśmy wracali na miejsce zbrodni, ponieważ zgubiliśmy coś, co może nas wydać? To zdecydowanie wygląda jak tamten budynek. The fuck? Tego szukasz?
Co ty tu robisz? To miejsce zbrodni. Wiesz, jak to mówią, zabójca zawsze wraca na miejsce zbrodni. Widocznie to najprawdziwsza prawda, nie? E, kim jesteś? Nie poznajesz mnie? Łączą nas więzy krwi, nieprawdaż? Powiedzmy, że jestem twoim synem. What? W końcu to ty mnie stworzyłeś. Oddawaj broń, świrze. Chcesz, tak? Może najpierw się uściskamy. O co chodzi? O co chodzi? Nie mogę zabrać broni, nie mogę nic zrobić. Tu jesteś, wskakuj. Pora na kolejną scenę, pośpiesz się. Jaką scenę? Dobra, to zdecydowanie wygląda jak plan zdjęciowy. Detektywie Pardo, jesteś zakałą policji. Pierwszy raz widzę coś takiego. Słucham? Normalnie nie dałbym szans komuś takiemu, ale jesteś gliniarzem, więc dam ci wybór. Poddaj się i przyznaj, może potraktuję cię ulgowo. W przeciwnym razie każę moim ludziom cię aresztować. Nie mam pojęcia, o czym pan mówi. Co ja niby takiego zrobiłem? Niby? Mam tonę dowodów na twoją winę. Jaką winę? Czy to my jesteśmy seryjnym mordercą? Balistyka, odciski palców, zeznania świadków. Tylko pomyśleć, że oprawca z Miami okazał się gliniarzem. A jednak tak. Żygać mi się chce. A teraz oddaj odznakę. Zaraz ktoś spisze twoje zeznanie. To jakaś pomyłka. Ktoś mnie wrabia, ja udowodnię to, jeśli tylko da mi pan szansę. Nigdzie nie pójdziesz, Pardo. Nie pogarszaj sytuacji. Przykro mi, szefie, ale po dobroci nie pójdę. No dobra. Rozumiem, że zaczynamy mordowanie dużej ilości policjantów, własnych kolegów. Fuck. Teoretycznie moglibyśmy ich po prostu ogłuszyć. Potrzebuję broń na tego wielkoluda. Jakim cudem on nie padł? Giń! Fuck. Dobra, to może być problem. Nie mam shotguna, żeby go załatwić.
Spróbujmy jeszcze raz tą bronią. Poczekam sobie na niego spokojnie, dobrze wymierzę. Chyba nie trafiłem. Teraz zdecydowanie tak. Okej, padł. Zajmijmy się resztą. Fuck, fuck! Okej. Żyję. Mam pełną broń. Na początek ty. Nie widzę... Okej, widzę dwóch gości tutaj, jeden tam, jeden tam. Dostańmy się na początek tutaj. Może spróbujmy zrobić to po cichu. Następnie ściągnąć ciebie tutaj. Właściwie waszą dwójkę. Zmienić na shotguna. Dobra, ten załatwiony, zmiana broni. Ruszamy dalej. To może być trudne, biorąc pod uwagę, że muszę załatwić na początek tego wielkoluda. Fuck. Może z drugiej strony? Fuck. Okej, on od razu wychodzi, także to raczej odpada. Okej, gość z shotgunem. Gdybyś tylko chciał wyjść jeszcze raz. Spokojnie, mam broń. Fuck, fuck, fuck. Dlaczego tam są drzwi? A gdyby strzelić z daleka? Okej, żyję. Następna dwójka pada. Przydałaby mi się pełna broń. Okej, nie zauważyłem okien. Jakimś cudem oni nie zauważyli mnie. Dobra, może tak go raczej nie trafimy. Dlaczego zostałem namierzony na tamtym gościu? Dobra, ty giniesz. Ja również. A co gdyby dostać się... Nie, zdecydowanie nie.
Shotgun, poproszę. Dziękuję. Dobra, tamten nie żyje. Problemem może być fakt, że jest tutaj ich cholernie dużo. Bardziej potrzebuję szybko strzelną broń. Nie. Fuck! Fuck! Dobra, zróbmy to jeszcze raz, spokojnie. Zdejmuję ciebie. Albo przynajmniej próbuję. Nie. A co gdybym... Okej, on mnie zauważył. Dostajesz kulkę. Było tak blisko. Giń! Okej, teoretycznie on powinien zginąć. Giniesz ty. Giniesz ty. Zmiana broni. Poczekajmy na niego, aż przyjdzie tutaj. On obrywa i ginie. Następnie kolejny. I jeszcze jeden. Fuck! To może być problem. Halo? Giń! Nowy shotgun. Fuck, fuck, fuck. Żyję spokojnie. Pora na ciebie. Tutaj czysto. Tam duża grupa, tam jeden. Wydaje mi się, że dobrą opcją byłaby tutaj pałka. Szybkie wejście przez te drzwi. Raczej nie dam rady ich sprowokować, a może? Jeden, dwa. Zmiana na broń. Okej, czysto. Weźmy shotguna. Rozumiem, że detektyw Pardo w tym momencie ma już wszystko gdzieś. Ręce na głowę, ale już, na glebę, szybciej! Nie strzelać, jestem detektywem, to moja odznaka. Na ziemię mówię, ostatnie ostrzeżenie. Przepuść mnie, jestem z pol...
To był sen? Tu Pardo. <clears throat> Przyjeżdżaj na posterunek, mamy problem. E, nie czuję się najlepiej, chyba wezmę chorobowe. Gorszego dnia wybrać nie mo... Czyżby wiedzieli? Bum. No dobra, Pardo wybrał się do Rosjan? Ej, ty tam! Muszę pogadać z twoim szefem. Przyprowadź go tu. Nie byłeś umówiony? Nie? Zresztą szefa nie ma. Tak? A jego fura jakoś jest. Szef ma kilka samochodów. Coś jeszcze? Tak się będziemy bawić? Niedługo wrócę, możesz mu to przekazać. Nadszedł nasz czas, chłopaki. Wracamy do ekstraklasy. Więc jaki jest plan? Tylko się nie spóźnijcie, bo będzie po nas. Dobra, wchodzę. Życzcie mi szczęścia. O co chodzi? The fuck? Dlaczego okładam jakiegoś bezbronnego gościa? Dobra, zostawmy już go w spokoju. Chodźmy porozmawiać z Pardo. Pardo sobie poszedł. Dlaczego ja muszę okładać tego gościa? Mogę zrobić coś innego? Mogę okładać ciebie? Albo ciebie? Może ciebie? Może rekina? Może mogę wziąć broń? Nope. Dobra, ja go już nie chcę bić, ja chcę stąd wyjść. Wyjdźmy stąd. Nie do końca wiem, co się dzieje. Gra bardzo szybko przeniosła mnie z bycia Pardo do bycia szefem rosyjskiej mafii. Dobra, okulary. Przewrót. Zabójcze ciosy żadnej broni raczej odpada. Firepower, czyli siła ognia. Dobra, tak czy inaczej, wydaje mi się, że ja będę kontynuował w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i jak zawsze, do usłyszenia następnym razem. Cześć!